Panie wojewodo, panie wójcie, szanowni państwo, jesteśmy w miejscowości Wierzbica na drodze Wierzbica-Kije. Na odcinku wyremontowanym, przebudowanym, długości 1536 metrów, a chodnika 453 metry. Droga ta została wykonana ze środków z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, z którego otrzymaliśmy dofinansowanie w 70%, a te 30% wkładu własnego to tak solidarnie z panem wójtem złożyliśmy się z samorządem gminnym i w stosunkach uzgodnionych dofinansowaliśmy niezbędną kwotę, by całość inwestycji zamknąć kwotą 1 936 000 złotych. Rządowy fundusz to tylko z nazwy, ale za tym funduszem stoją ludzie, stoi administracja rządowa, a w naszym województwie pan wojewoda, który jest obecny i mu bardzo serdecznie dziękujemy za okazaną pomoc. Przed chwilą otwieraliśmy drogi na terenie Złotej Pińczowskiej, a jak mówimy o drogach, również rozstrzygnęły się przetargi na drogi w gminie Michałów w ramach Rządowy Fundusz Polski Ład i na terenie gminy Działoszyce droga z dofinansowania na usuwanie klęsk żywiołowych. Te wszystkie drogi są realizowane dzięki środkom rządowym z Urzędu Wojewódzkiego. Panie wojewodo, bardzo serdecznie dziękujemy w imieniu zarządu powiatu, w imieniu mieszkańców powiatu, a w tym konkretnym przypadku w imieniu mieszkańców Wierzbicy i gminy Kije, jak i również całego powiatu za tą pomoc i wsparcie finansowe. Również jeszcze raz na koniec, panie wójcie, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu zarządu powiatu za dobrą współpracę w realizacji zadań powiatu, ale to jest przecież dla mieszkańców powiatu i mieszkańców gminy Kije. Serdecznie dziękuję i teraz bardzo proszę o zabranie głosu pana wojewodę.
Dzień dobry panie starosto, panie wójcie, szanowni radni, członkowie zarządu, mieszkańcy tej miejscowości. Szanowni Państwo, no bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę być w tej miłej dla wszystkich okoliczności. Otwieramy przebudowaną drogę, która przede wszystkim podnosi bezpieczeństwo mieszkańców, przede wszystkim podnosi bezpieczeństwo użytkowników tych dróg, bo o to w tym całym programie chodzi, abyśmy jeździli po dobrych, wygodnych drogach, bezpiecznych chodnikach, ale przede wszystkim one mają poprawić bezpieczeństwo i to się dzieje. Dziękuję panie starosto za zaangażowanie w realizację tych zadań, które robicie na terenie powiatu pińczowskiego, wspólnie tu z zarządem, z samorządowcami, przy współudziale dyrektora zarządu dróg powiatowych, bo to pan Michał jest wykonawcą tych życzeń, które mają mieszkańcy, a za waszym pośrednictwem one trafiają do projektów rządowych. Dobrze napisane projekty, dobrze opisane, zakładające rozbudowę, przebudowę tych dróg, no i dostały dofinansowanie. Nie zatrzymujemy się. Możliwość finansowania i przebudowy dróg, remontu dróg powiatowych, gminnych mogą być z kilku projektów. Tu jest m.in. Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, ale również z środków na usuwanie skutków klęsk żywiołowych, które no niestety nie omijają naszego województwa. Drogi są rozmywane, podmywane, niszczona infrastruktura chodnikowa i to wszystko poprawiamy. Mam dobre wiadomości jeszcze tutaj dla pana starosty, że nie powiedzieliśmy w tym roku ostatniego słowa, ale gdy już decyzje w 100% zapadną, to będziemy to ogłaszać dla dobra mieszkańców powiatu pińczowskiego. Teraz dziękuję za tą współpracę panu wójtowi, panu, bo to zawsze jest, gdy ze sobą współpracują samorządy, to ta współpraca jest widoczna. Trzeba się tylko porozumieć, dogadać, no i tak jak to prawdopodobnie na terenie całego naszego województwa, że samorządy gminne wspomagają samorządy powiatowe przy realizacji tych zadań, bo tak jak pan starosta powiedział, głównie korzystają z tego mieszkańcy gminy, ale również przejeżdżający przez to mieszkańcy powiatu, województwa, naszego kraju, bo widzieliśmy przyjeżdżające rejestracje ze Śląskiego, teraz z Małopolskiego, więc widzimy, że ta dostępność dróg jest dla wszystkich. Życzę wam i będę również o to zabiegał, żeby to były jedne z wielu zadań, które będą realizowane tak w gminie Kije, jak i w powiecie pińczowskim, tak żeby zarządcy dróg w postaci zarządu dróg powiatowych nie nudzili się, a mieli tych zadań do realizacji jak najwięcej. To dobra, piękna chwila dla mieszkańców. Myślę, że takich chwil będzie jeszcze wiele w tym roku, ale i w kolejnych latach. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, panie wojewodo, panie starosto, panie wicestarosto, panie przewodniczący, wice, wszyscy państwo radni. Ja chciałem również bardzo serdecznie podziękować zarządowi powiatu pińczowskiego za tą współpracę. Pamiętam jeszcze w czasie kampanii wyborczej wiele głosów tutaj z miejscowości dobiegało, że zrobiliśmy fajnie wspólnie z powiatem odcinek drogi z Kij do początku miejscowości Wierzbica, natomiast ten odcinek tutaj przez miejscowość plus ten chodnik był takim odcinkiem strategicznym, który był bardzo oczekiwany. Cieszę się, że Zarząd Powiatu Pińczowskiego przychylił się tutaj do naszego wniosku i właśnie ta droga została wytypowana jako pierwsza w kolejności. Montaż finansowy, tak jak pan starosta wspominał, jest powiązany, że tak powiem, trzema nitkami, źródłami. Urząd Wojewódzki, Starostwo Powiatowe, gmina Kije. My ze swojej strony deklarujemy, że dalej tą chęć współpracy czy dofinansowania remontu dróg powiatowych na terenie gminy Kije podtrzymujemy. Natomiast korzystając z okazji pana wojewody, też liczymy, że te wnioski, które zostały złożone przez gminę Kije na drogi gminne, zostaną w przyszłym roku pozytywnie rozpatrzone i będziemy mogli również wykonywać remonty dróg na terenie gminy Kije. Raz jeszcze bardzo serdecznie wszystkim osobom, które były zaangażowane i przyczyniły się do tego, że ten odcinek drogi niemały, bo ponad 1,5 kilometra został wyremontowany. Dziękuję.
Panie starosto, tniemy.
To ma nożyczki, zbliża się do taśmy. Bierzemy po kawałku. No to zaczynamy.
A władze miejscowości są z nami?
To dziękujemy za drogę już.
Oczywiście w imieniu mieszkańców również dziękujemy za wybudowanie takiej pięknej drogi, bezpieczny chodnik dla dzieci. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Świetnie.
Dziękuję serdecznie.
Jest nam bardzo miło.